Witam serdecznie, siemanko w mojej kuchni. Ja nazywam się Kaczor Dziennikarski, a to jest nowa seria na nowym kanale, z którego dowiecie się wszystko o gotowaniu. Tak, nie przesłyszeliście się. Zmieniamy formułę, zmieniamy tematykę. No cóż, kiedyś ten moment chyba po prostu musiał nadejść. Reksio reksiem, ale czuję, że trzeba iść dalej, że znalazłem to, czym naprawdę powinienem się zająć. Siedząc u brzegu swojego życia, u brzegu nowego rozdziału, trafiłem bowiem na pierogi wczoraj wieczorem z kapustą i grzybami. I kiedy ich zakosztowałem, zrozumiałem, że to jest właśnie to, czym chcę zająć się w życiu. Więc jeśli chcecie mi w tej podróży dalej towarzyszyć, zapraszam na pierwszy odcinek naszej nowej flagowej serii o nazwie taki jak widzicie pod filmem. A dzisiaj przygotowywać będziemy... No właśnie. Trochę bieda. Może to... Okej, więc dzisiaj przygotujemy takie jakby śniadanie, po prostu danie. Tak je nazwijmy. To taki autorski przepis. Tak, to będzie jedzenie. Żeby je przygotować, to nasze danie, będziemy potrzebować następujących składników. Jajko, względnie dwa, ale ja użyję jednego. Następnie jakieś smarowidło, które będzie stanowić bazę taką mniej stałą naszego dania. I to może być na przykład właśnie taki majonez albo taka jakaś pasta. Ja użyję tej pasty, więc majonez odkładam. Ale weźcie co chcecie. Myślę, że najlepiej będzie właśnie takie coś, takie trochę bardziej płynne. Paprykarz szczeciński to tak trochę średnio. Moja jest pasta z awokado i chili. Myślę, że będzie super. Do tego wszystkiego dorzucamy wkład warzywny. To mogą być wasze ulubione warzywka. Ja użyję jedynych, jakie mam, czyli nie, jak to się nazywa? Pora i papryki. Tak. Do tego dorzućmy nieco wkładu białkowego. W moim przypadku będą to kabanosy roślinne. I na koniec nieco zieleninki, czyli nieodłączna sałata. Ale czy to wszystko? Nie, to nie wszystko. Czas na najważniejszy składnik, podstawę naszego dania, a będą to O. Naleśniki, które dostaliśmy od mamy. No, moje są już takie trochę starsze, ale ze świeżymi też na pewno się uda. Jak tam aktualnie nie macie mamy, to mogło być też od kogoś innego. Możecie też w tym daniu użyć ser albo jakiś zastępnik sera. Ja żadnego nie mam, to nie użyję, ale też fajny będzie. Zaczniemy od pokrojenia naszych warzyw. Musicie sami zdecydować, ile chcecie ich nakroić. Ja tu nakroję trochę. O. O, no i tak to wygląda pokrojone. Dalej zabieram się za paprykę i ją pokroję tak wzdłuż, na takie podłużne kawałki. I wy nie musicie, wy możecie na poprzeczne. No. No i tak to, o. Tak tu kroimy. Kawałek po kawałku. Najlepiej nie po łapkach. Aha. No i to jest nasza gotowa sekcja warzywna. Oho, ho. Smakowicie wygląda, prawda? Następnym krokiem będzie zagotowanie wody w garnku. Albo w czymś innym, podobnym do garnka. Stawiamy więc na palniku jakiegoś rodzaju. I najlepiej przykryć, to nam się oczywiście szybciej zrobi. Chwilę to zajmie, więc dobrze to zrobić w tym momencie, a my się zajmiemy innymi rzeczami. Dobrze, czas przygotować nasz główny składnik, czyli naleśniki od mamy. Tak, o, proszę, mamy naleśnik. I teraz właśnie tą naszą bazę tu dodamy. Czyli w moim przypadku będzie to ta pasta, jak to by leciało tam, awokado chili, tak, no, proszę, awokado chili. No to akurat ja sobie wykorzystam całość, zwłaszcza że termin chyba, o, no to zdecydowanie przydałoby się już wykorzystać. No i co? I smarujemy. Nie musi być grubo, ale może być grubo.
Hop, hop. No tak po całości. Tak. No tak jak lubicie sobie smarować tam rzeczy. No. Trochę jednak mało może. No trochę jednak mało może. No, proszę, o. I mamy nasmarowany naleśnik, gotowy do bycia, no właśnie tą częścią naszego dania. I to jest to miejsce, w którym ewentualnie moglibyście położyć ser. Ja nie położę, bo nie mam, więc przechodzimy do sekcji warzywnej. Bierzemy warzywka i one, no takie trzeba, o, proszę właśnie, tak rozrzucić. No, żeby były. Tak, ja tutaj trochę, tak, żeby się porozdzielał ten por i o. Kurczę, trochę jednak dużo nakroiłem. No nie szkodzi. Chociaż potem będzie mi śmierdzieć. No nic. Mhm. O, proszę, jaki zielony i taki rozsypany. Tak, papryczkę też tu dystrybuujemy. O, oho. No i proszę, jakie już mamy takie duże danie, że tu dużo rzeczy jest, nie? No, wstrząsamy. No i w następnym kroku oczywiście dajemy naszą sekcję białkową. Wyciągam kabanoski. Ja myślę, użyję tak z dwóch takich pałeczek. Proszę. I można tak sobie, no albo właśnie połamać, albo też nożem można. O, patrzcie, o tak na przykład można sobie pokroić. No i tak to wychodzi. Ja chyba jednak połamię. O, o. No jakoś tak. No właśnie, tak jak lubicie, tak? Dobrze, tak jak lubicie, to zróbcie po prostu. Aha. No i tak to wygląda, nie? Ale to jest początek, jeszcze będzie lepiej. Dobrze.
Teraz musimy postawić, proszę, patelnię. To jest palnik obok tej naszej gotującej się wody. Tutaj ją macie, widzicie, widzicie. Dobrze, i mamy patelnię na palniku obok. Rozgrzewamy go, rozkręcamy, żeby się patelnia właśnie nagrzała. O proszę, tu już się nagrzewa palnik, widzicie, takie czerwone to znaczy gorące. O, cześć moja głowo. No i wróćmy do wody. No już ja słyszę, nie wiem czy wy słyszycie, jak tu wspaniale nam tak ta woda szumi. O, oj, proszę, jak szumi. To już tak zaczyna się chyba zaraz gotować. Otwórzmy, oj, oj, oj. Mam nadzieję, że tu widoku nie zaparuje. Oj, oj. Dobrze. I się tak trochę nie gotuje jeszcze. No, ale to zaraz. Tak, i wodę oczywiście mamy do gotowania jajka. Więc możemy sobie nasze jajeczko tutaj wziąć. Prawda? No ale woda to by się mogła już, że tak powiem, gotować. No, halo. Oj, oj, tyle tego tymu. No, ale mamy w każdym razie nasze jajeczko i można zamiast tego omlet zrobić, albo takie po prostu sadzone. Ja decyduję się na takie bardziej ugotowane, właśnie w wodzie, ale patelnia to jest też super rzecz i wtedy nie gotujecie wody w garnku, nie? Dobra. Wygląda, jakby się już mniej więcej gotowało. Gotujesz się, czy się nie gotujesz? Weź się zagotuj, no. O matku, ile można. No dobrze, już. O, proszę, jakie są bąbelki. Dobrze, więc wbijamy nasze jajeczko do wody, żeby ono się właśnie takie zrobiło, takie krągłe, ale właśnie jak ktoś lubi płaskie, to jajko sadzone lepsze pewnie będzie. Więc ja tu wbiłem, o proszę, i tu już się ładnie nam to białeczko ścina. O proszę, jak się ścina, jakie takie ścięte się robi. Super. I ono już za chwilkę będzie gotowe. Na jajko sadzone to prawdopodobnie trochę dłużej musielibyśmy czekać, ale nie musielibyśmy gotować wody. Tak czy inaczej przejdźmy teraz do naszej patelni, na której będziemy podgrzewać nasz naleśnik. Więc ściągamy go tak, o tak, tak, żeby najlepiej nie wypadły rzeczy.
No, oj. Uff. Wow, naprawdę nie wypadły. No dobra. I mamy tutaj ten na rozgrzanej patelni. Ona się tam cały czas grzeje. Cieplutko jest, nie czujecie, ja czuję. No i tak się tu, żeby ciepły się zrobił, nie? O, to można tak jeszcze pomiziać widelcem trochę. Tak, poszurać może tak, żeby tylko tak wiecie, żeby nie przebić na drugą stronę, bo to widelec, teflon i tak dalej. No i tak tu się nam będzie podgrzewać. Myślę, że dobrym takim czasem podgrzewania jest, żeby stopił się serek, jeśli użyliście serka. No ja nie miałem, to nie użyłem. Albo kiedy będzie ciepłe po prostu. O, no. Tak. No to się podgrzewa. Tymczasem wróćmy do naszego jajka, które, jak mówiłem, robi się szybko i no to już jest dobre. Alternatywnie możecie też w ten sam sposób jajko przyrządzić w mikrofali. Ja nie mam mikrofali. Właściwie to ten naleśnik też można podgrzać w mikrofali, no ale tak, no ja nie mam mikrofali. Jest fajnie zrobione, nasze jajeczko tutaj obeszło białkiem żółtko. Tak. No więc teraz naszym zadaniem będzie przełożyć jajko na naleśnik. No wyciągamy sobie tutaj. Proszę, mniam, mniam. Tutaj to białeczko też wyciągnijmy. Zapłacone to trzeba zjeść, nie ma co, żeby się marnowało. I tyle w sumie. I ja coś czuję, że nasz naleśnik jest w tym momencie gotowy, jest taki troszkę bardziej sprężysty niż był. No to ściągajmy go. Poproszę talerz. I teraz trzeba go tak, no tak jak wtedy, żeby też nie zrzucić za bardzo nic. I ej, niezły w tym jestem. No dobrze, mamy naleśnika na talerzu. I pora na ostatni krok, czyli będziemy właśnie dodawać tę naszą zieleninkę, sałatę. Tak? O proszę, jak się łamie ta sałata, tak. I tutaj bym radził tak już tylko na połowę. O tak, a wystarczy. Dobrze. I mamy tak naprawdę już gotowy cały nasz ten farsz. I teraz bierzemy i tak zawijamy na pół. O, oj, oho, dobra. Powstaje takie jakby taco. No, coś takiego.
No, z rzeczami w środku. Tak. No, gotowe chyba. Możecie jeszcze jakoś tu udekorować. Ja użyłem takiego listka właśnie. No i siadamy oczywiście do degustacji. Proszę. O, może nie wygląda. Może nóż trzeba było wziąć. Może nie wygląda jakoś najbardziej właśnie tu. Nie wygląda aż tak apetycznie. Jest to najbardziej apetyczne danie tak z wyglądu na świecie. O. Ale za to ze smaku. O. No, ze smaku jest jeszcze gorsze. Nie, to jest bez sens. Co ja robię w ogóle? Co ja sobie myślałem? Nie, no przecież to jest w ogóle jakaś katastrofa jakaś. Aj. Trzeba było zostać przy Reksiu. Nie, no jasne, że zostanę przy Reksiu. No błagam, no kurde, tak, gotowanie. Co ci przyszło do głowy? No. Ojej. Dobrze. Dobra, tam pobawiłem się. Trzeba wreszcie tę teorię o kornelku tamten. No. Ech, no trochę mi szkoda, kurczę, tego gotowania. O. A może wcale w sumie nie musi być szkoda. Chwileczkę. O. To tak, wiadomości prywatne na for... No dobra, kogo ja szukuję? Discord. Tu. Nie, nie to. Się naładuje. Nie ty, nie ty, nie ty. O, tu cię. Mhm.
Hej, halo. Słuchaj, miałbym taką sprawę, w której może mogłabyś mi pomóc. Masz chwilkę, żeby o tym pogadać?
Tak, jasne, pewnie. O co chodzi?
Wyobraź sobie coś takiego, że jest kuchnia i w niej przygotowujemy jakieś